Jakby pan ocenił dzisiejsze spotkanie i to, co się dzisiaj w ogóle stało?
No, powiem tak, jestem zdegustowany bardzo. Tym bardziej, że jak przeanalizuję poprzednie lata i nasze jazdy w Poznaniu, to ten tor był zdecydowanie gorszy, nie mogliśmy wejść w łuk. Także tutaj dzisiaj były, powiedziałbym, warunki idealne. Tym bardziej jestem zdziwiony, że w czasie tej przerwy rozmawiałem z Robertem Miśkowiakiem i z Peterem Ljungiem, którzy powiedzieli, że oni na takim torze mogą jechać, tylko podporządkowywują się decyzją całego zespołu. Także to jest dla mnie koronny argument na to, że tutaj goście niestety nie postąpili fair wobec przede wszystkim kibiców, tak? I nie zdziwię się, jak te zapowiedzi, które tutaj o których przed bramą usłyszałem, że kibice z Gdańska będą wysyłali bilety i prosili o zwrot pieniędzy za zakup biletów do Poznania, potwierdzą się w rzeczywistości. No, mieliśmy pokaz antyżużla. Nie życzę takiej sytuacji zespołowi z Poznania, bo na pewno raz, że po takim meczu trudno namówić kibiców, żeby przyszli jeszcze raz, a po drugie, wypłaty, jeśli chodzi o zawodników, są na pewno horrendalne. No, oczywiście te wypłaty wypłacimy, bo takie mamy kontrakty i tutaj zawodnicy na to na pewno zasłużyli. Natomiast no, nie jest to wina moich zawodników, że ten mecz został zdekompletowany.
No właśnie klub na pewno na tym bardzo dużo straci, bo kibiców było bardzo mało i wypłacicie bodaj za 70 parę punktów.
No tak, no, tego nie jesteśmy nigdy przed sezonem w stanie przewidzieć, za ile punktów powinniśmy wypłacić. Natomiast myślę, że teraz przed nami za 2 tygodnie bardzo ważny mecz z Polonią Bydgoszcz, że pogoda dopisze, że przyjdą kibice, no i sobie po prostu odbijemy to, co dzisiaj tutaj tak naprawdę straciliśmy.
Zapominając o tym meczu, sytuacja gdańskiego klubu jest chyba coraz lepsza, bo po porażce ze Startem Gniezno, teraz Start Gniezno przegrał z Grudziądzem u siebie. Widać, że jednak macie tą szansę na awans do Ekstraligi.
Ja już powtórzę to, co mówiłem kilkakrotnie. Brakowało Darcy'ego Warda i tak naprawdę gdyby Darcy Ward startował od początku sezonu, to nasze konto mogło liczyć nawet o 4 punkty więcej. Byśmy byli naprawdę w bardzo dobrej sytuacji. Spokojnie moglibyśmy się przygotować do kolejnych spotkań, ale myślę, że nie jest źle. To ten sukces w Rybniku nas podbudował. Teraz trzeba poradzić sobie z Polonią Bydgoszcz. Będzie to bardzo ciężki mecz. Później kolejny do Daugavpils. Jeżeli te dwa mecze udałoby nam się wygrać, to mamy kolejny spokój przed następnymi spotkaniami. No i mam nadzieję, że uda się ten upragniony awans wywalczyć.
Co klub robi, żeby przyciągnąć więcej kibiców na stadion, bo widać, że jednak to jest problem.
Ja powiem tak, dzisiaj był taki trochę nieszczególny dzień, bo jeśli chodzi o wydarzenia sportowe, Lechia Gdańsk grała z Wisłą Kraków, o tej samej porze grały siatkarki, półfinał play-off, także no, tych imprez w Gdańsku jest coraz więcej i wiadomo, że kieszeń kibica też jest ograniczona i no, Coś musi wybrać, tak? Dzisiaj rywal był na pewno u nas ciut słabszy, ale mam nadzieję, że za 2 tygodnie, kiedy będzie taka sytuacja, że będzie trzeba coś wybrać, to kibice wybiorą żużel, bo mecz z Polonią powinien na pewno być emocjonujący i dostarczyć największych emocji w dotychczas rozegranych spotkaniach.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.